Speedrower i żużel to takie trochę dwie pokrewne dyscypliny sportu. To można powiedzieć, będziesz się spełniał w jednej i w drugiej w przyszłym, w tym roku w zasadzie, bo będziesz i zawodnikiem Omegi Infornet E U Ostrów Wielkopolski, jednocześnie będziesz pracował w teamie Patryka Hansena. Jak doszło do tej współpracy?
Adam szukał pracownika, że tak powiem, do pomocy i, i, i gdzieś tam żeśmy się skontaktowali, dogadaliśmy szczegóły. On po konsultacji z Patrykiem tam stwierdzili, że będę odpowiednią osobą, no i tak się znalazłem w teamie.
Za co będziesz odpowiadał właśnie w teamie Patryka Hansena?
A, za wszystko tak naprawdę. Wiadomo, jest Ekstraliga, gdzieś tej pracy będzie, będzie dużo, dużo więcej, także każda praca rąk jest potrzebna.
A jeśli chodzi o speedrower, uda się to wszystko połączyć?
Myślę, że tak. Myślę, że nie będzie z tym jakiegoś większego problemu, tym bardziej, że pokrywają się tam chyba trzy czy cztery terminy Ekstraligi i, i u nas tutaj Speedrovera, także Ostrów ma szeroką kadrę, także załatają tą dziurę.
Ale tak naprawdę chyba taki był plan, że będziesz pracował i, i jeździł i trenował.
To znaczy się tak, ja tutaj prezesowi i, i, i że tak powiem menadżerowi Mateuszowi mówiłem, jak sytuacja wygląda, że dla mnie w tym momencie priorytetem jest praca. No, speedrower to już traktuję bardziej jako, że tak powiem, hobby, a nie już tak profesjonalnie, jak to miało miejsce kilka lat wstecz. Także wiedzą, na czym stoją, wiedzą, jak u mnie to wszystko wygląda zawodowo i, i no, no nie mają z tym problemu.